Jestem tu z bratem. Jesteśmy. I właśnie dzisiaj gramy w jakąś durnowatą gierkę, którą będzie... Ty. Nie wiem, w co by tu zagrać.
Może weź ten. Wiem, to. Daj.
Już włączam.
Tu chodzi o to. Kliknij teraz to.
Dobra.
O, kliknij play.
No i jeździmy.
Nie, teraz to. Sterujesz telefonem. Tutaj masz gaz. Trzymasz tu. O, zmień sobie kamerkę. O, i telefonem steruj.
Jadę.
Telefonem. No kurde, palisz normalnie. Jeździsz dobrze.
Nie.
Dobrze ci idzie, tylko że zaraz ekran wywalisz. <laughs>
Z chwilę mam pomysł.
No dawaj, co zrobisz? Tylko auto rozwalasz, chłopie.
A.
Takie coś kosztuje 1200 coś.
Na naprawę?
Mhm. A nie takie prawdziwe, nie? Tylko... No. No!
O. O.
Jak ogarniesz sterowanie, to zobaczysz. Daj mi, to ja ci pokażę, jak ja to robię.
No, nie, dobra, to. O, tam jest jakaś meta.
Co? Nie, ty nie ma mety, tutaj jeździsz sobie solo. Chcesz, to możesz się z kimś pościgać.
Nie.
<laughs>
O, o. Jedziemy. O, o.
Dobrze. Wiesz, co to jest najgorsze?
O, oj, oj.
Przerąbane. Dawaj na pierwszej osobowej. Jeszcze. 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 No, dawaj. Jedziesz, kurde. Dobrze ci idzie. Mocne. Dobrze. Mocne, mocne, mocne. Jak chcecie, żebym ten nagrywał, jak Szymon jeździ pierwszy raz na hoverboardzie, to no, będzie o godzinie, no od razu po tym, tak 10 minut po tym filmiku.
No, dzisiaj będzie filmik. No jeszcze, no tak może z pół godziny.
No, tak, a zanim wrzucimy, to będzie, mam nadzieję, że się wam spodoba.
Chwila. Dobra, jedziemy i teraz w durnowatą gierkę. Piu, piu.
A i proszę, żeby nie było kidów na mój film, ponieważ ja dopiero zaczynam i jestem nowy.
Zobacz, jakiś ludzik jest. Chwila. Zobacz, pan Janusz tu jest. Chwila.
Gdzie?
Zobacz.
Tutaj ile Januszów?
Zobacz, Janusz.
Właśnie, a tym jednym z nich jeździsz.
No wiem.
Kurde, to teraz przetestujemy może nową grę.
Ej, a i co jak w nich wjadę?
To nic, to po prostu... Ja nie wiem, sam nie testowałem.
No to spróbujemy.
No dobra.
Panie Januszy. Januszy, chodźcie. Janusze. No Janusze. A to Janusz.
<laughs> Janusza.
Ej, co jak wjadę w oponę? No to słabo, nic, dupa. Czyli opony tu nic nie dają. Myślałam, że jakiegoś dam boosta jak w Minecrafcie.
Nie!
O.
To nie Minecraft.
Chwila, bo ja ci niszczę auto.
To mnie niszcz. Fajny spoiler mam.
Nie, nie.
Wysoki? Ej! Wiesz ty w ogóle co to spoiler?
Zaraz, wjeżdżam w Januszów. O, ej, one są duchami, zobacz.
No.
Janusze są duchami. Ej, chwila.
Tylko patrzę, jak ty jeździsz.
I oceniają.
No.
Uwaga, chwila, jedziemy.
Dała później takiego drifta.
O. Chwila, jeszcze raz chcę. W pachołki wjeżdżam.
Nie. No ale chłopie, daj teraz ja może spróbuję.
Nie, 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 no daj, chwila.
No daj ja.
No muszę tam wjechać. Widzisz, bo pachołek się...
Ale nie musisz.
Zobacz i chwila.
No i co mnie to obchodzi?
Zobacz, tam jest naprawa.
No ale to kosztuje pieniądze.
Jak?
Jakbyś nie... Jak...
Tam da się wjechać.
No wow.
Wjeżdżamy.
Przecież ci to pokazywałem przed odcinkiem. Tylko że ty sobie TikToka przeglądałeś.
Ja.
Widzisz? A ja tyle pieniędzy nie mam.
To jedziemy. Jedziemy na wycieczkę.
Nie, bo tam później zbaguje! Bo tu to jest koniec i będzie kurde, nie!
Ale ja chcę tam jechać, tam są las. Las.
Nie, nie będzie tam lasu.
<laughs>
Ale mówiłem!
Zobacz, jedziemy.
Polecam tę grę, tylko nie polecam wyjeżdżać. Ogólnie to bardzo fajna gra. Teraz testujemy inną.
Jedziemy w ocean.
Teraz testujemy inną grę. Chwila, jakiego by tu...
Nie bez.
Może Among Us. Dobra.
Nie, ja mam Pokemony.
Tak, spróbujemy Among Us. Nie, Pokemony nie lubię.
Dobra. Ja nagrywam na swój kanał teraz, więc wbijajcie na Poko.
O. Poko.pl.
Nie poko.pl, tylko Poko. Subskrybujcie
O właśnie, mój też, zapomniałem powiedzieć.
i lajkujcie. I to będzie u mnie pierwszy film Z Pokémon Go.
No. Tak.
Więc jak chcecie.
On będzie tutaj nagrywał Pokémony Go i no.
I tak w ogóle dzisiaj może jeszcze na tym hoverboardzie u mnie i u ciebie.
No, tak, będzie. Będziemy razem nagrywali. A jak chcecie więcej filmików z Szymonem, to bardzo proszę zostawić.
Subskrybujcie i piszcie w komentarzach.
Tak, tak, jeżeli pod tym filmem będzie 5 łap w górę, to...
Może 10?
Nie no, 5 to nie, 10 to nie dadzą rady. 5 łap w górę i 2 subskrypcje przynajmniej.
A co jak dadzą? A co jak dadzą?
Nagrywam, to codziennie będę nagrywał po 3 odcinki.
Nie.
I tak, no.
Dobra,
Więc trzymam kciuki za was.
ja sobie teraz idę i nagrywam gdzie indziej, a wy już pójdźcie na kanał.
Dobra. Więc wy możecie już tam wchodzić na kanał Poco i ja teraz będę grał w Amonga. Nazwiemy się Kacper, K, A, C, P, E, Kacper. Dobra. Nie wpisujemy kodów, tylko publik. To może być. O, dobra. Weźmiemy sobie skinka jakiegoś takiego. Kurde, startują, dobra. To jest mój typowy skinek, nie? Więc on jest dla mnie bardzo fajny. Ja muszę tylko zamknąć drzwi, bo tu Poco będzie nagrywał Szymon. O, ja właśnie od razu mówię, że jestem u kolegi, właśnie Szymona, mojego brata ciotecznego. I no. Będzie później jeździć na tym hoverboardzie. I no, zabieramy się do grania. Ja jestem impostorem. Super. Na pierwszą gierkę od razu. To zarąbiście, podoba mi się. No. Dobra. To teraz o, dobra, dobra. I patrzcie. I kurde. O, dobra. Udaję, że robię taski. Tutaj już ciało, a jestem z czarnym. I to mi się strasznie nie podoba. Bo jest tylko dwóch. Czarny, o nie. Red. Czarny zabił. Czarny. Nie. Ja nie jestem impo. Serio. Serio. Dobra. No. I ciekawe, czy będzie na czarnego. Mam nadzieję, że nie na mnie. O!
Na mnie nikt nie zagłosował. <laughs> Nie dziwię się, kurczę, bo jak ja w ogóle się nie odzywam. Ale właśnie tak ja mogę właśnie poznać impostora. Tam koleżanka z klasy mi mówiła właśnie, że jak to się nazywało? Że na końcu zawsze są impostorzy. Tam na końcu, jak się widzi z pierwszego kąta oka, to na końcu. Dwóch impostorów. I no. Przetestowałem. Czasami działa, czasami nie. Teraz właśnie idę sobie do admina, albo nie. Nie, nie, nie. Dobra. Dobra, powiemy, że pomarańcz. P O M A R ańczowy. Nie. Z G O S I U C I A Ł A. To nie on, to ja. Czerwony węd. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie na mnie, będzie Winstor. Win. Mam nadzieję. Pomarańczowy. Please. Kurde! No, a więc zagramy sobie tak jeszcze jedną gierkę i będzie na dzisiaj już prawie koniec. No, więc 0 impostorów. Więc dołączamy do innego... Nie wiem, jak to nazwać. Innego... Nie wiem. Jak słychać tam jakieś odgłosy na dole, to bardzo przepraszam, ale po prostu na Wigilii tam... Znaczy nie na Wigilii, tylko na takim drugi dzień świąt przyjechała moja ta rodzina. No tak, no taka ciocia na przykład i takie, nie? Ale to już mniejsza z tym. Tu bardzo nieładne słowo. Tutaj też. No nieładnie, no, nie polecam czytać. No a więc tak, no bo tu stratować, to ja nie mogę. Dobra, napiszemy start. Dobra. Jak będzie już, jak już nagram 3 filmy i pod nim będzie już tak 3, 4, 20 lajków, to może nagramy jakiegoś live'a z Szymonem, jak będę oczywiście u niego. Jak nie będę, to bardzo przepraszam. Rzadko się spotykamy, dlatego teraz tutaj jestem, nie? No, a więc jeszcze jedna gra.
I tyle. Gościu się nazywa Szukam Boy. No to tutaj chyba nie znajdzie. Niech sobie wejdzie na Tindera. <laughs> Tutaj sobie nie znajdzie dziewczyny. Jak wy znaleźliście, to piszcie w komentarzach. Ja na przykład nie znalazłem. I wolę nie mieć dziewczyny. No, a więc tak. Jeszcze jedna gierka i koniec. Nie, jeszcze nie mówię, że na dziś, nie? No nie, gramate. Dobra. Tak. Mi tak na pierwszy rzut oka wydaje się właśnie, że to jest ten jasny zielony. Albo ten cyjan, czyli ten jasno-niebieski. Kabelki sobie zrobimy. Dobra. O nie, czarny. Nie tu. Tylko proszę, nie hejtujcie mnie, ponieważ no ja dopiero zaczynam. Kurde, czarny chyba. Chyba czarny. Obok kafe. C, A, F, E, T, R, I, I. Dobra. Nie wiem, czy dobrze napisałem kafeteria, ale okej. No, czekamy. Czekajcie. O, Bobo. To jest... Ja specjalnie z tobą chodziłem, żeby nikt z nas nie zabił. Mhm. Na pewno. Nie wierzę. Nie wierzę w to. To musi być albo czarny, albo właśnie ten żółty, albo ten jasny zielony. No nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie chcę obstawiać, żeby później nie było na mnie, nie? Bo ja nie jestem impostorem. Może na kamery pójdziemy właśnie. Nie pomyślałem. O, żółty. Biały węd, biały węd. Biały, szybko. Biały. Szybko, biały jest impostorem. No nie! Ziomek. Dobra. Biały na oczach węd. B, I, A, Ł, Y, W, N, T. Na oczy, A. Serio. Kamery. Nie.
To ja, dobra. No i dobrze. Jak wyjdzie, no to nic. I tak na niego mam. No i git. A. Dobrze, podoba mi się to. Ta gra jest ok, lepsza niż wcześniejsza. Was an impostor, czyli był impostorem. Boję się, że to jest ten. Albo cyjan, czyli ten jasno-niebieski, no turkus, albo ten właśnie jasno-zielony. Strasznie śmierdzi. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Kurde. Żółty. Ok. No dobra. Niech będzie już ten żółty. Ale mi się wydaje, że to jest ten jasno-zielony, ale nie wiem. Naprawdę nie wiem. Oj, pomarańczowy to jest zboczeniec jakiś. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie wiem, kto to może być. Ale no nic. Zobaczymy sobie. No, był. Żółty jest git. Dobra, tylko czerwony ja chcę. Bo to jest mój klasyczny strój. Czerwony i taki kapelusik, ponieważ najczęściej nim jestem impostorem. Jak widzieliście na pierwszej grze, byłem od razu impostorem. I to mi się właśnie podoba. Lubię być impostorem, bo kto team? Nie ja. No i no. Ja nie chcę się z nikim teamować, ponieważ ktoś może być wtedy impostorem i może mnie zabić. A najgorzej, jak jeszcze jest jedna osoba. No ja nigdy nie robiłem teamów. Wolę nie robić. No, a więc... No, napisał mi ok. Nie wiem, ona. Albo on, nie wiem, Martyna, ale czasami podrabiałem sobie imiona. Na przykład ja teraz nie jestem impostorem. Dogram tu już tą grę i po 15 minutach powinien wejść film, gdzie Szymon się uczy jeździć na hoverboardzie. I to będzie w tym pokoju właśnie, gdzie tutaj jest. W którym się znajduję teraz ja. No, a więc robię sobie taski.
I po prostu no, zostawcie tego lajka dla mnie, a ja będę wiedział, że mnie przyjmiecie dobrze. A jak mnie dobrze przyjmiecie, to będzie dla mnie super. Będę może nagrywał jakieś nowe odcinki. Też nie tylko z grania, tylko na przykład, nie wiem, jeżdżenie na dworzu, rowerem, uczenie się jakichś trików na hulajnodze na przykład. No nie wiem. No nie, cyjan mnie zabił. No to wychodzę, bo to kurczę już mi jest niepotrzebne. No. Więc teraz może jeszcze jedną przetestuję. Nie wiem. Jeszcze jaką tutaj ja mam. Blockcraft nie. Call of Duty nie. Brawl Stars nie. Minecrafta nie, ponieważ jak ja wchodzę w na przykład Minecrafta, to mi się właśnie dzieje takie coś. Za chwilę wam pokażę, jak się mi załaduje. Nie lubię po prostu tego Minecraftu. O, nie możemy znaleźć Minecrafta na twoim urządzeniu. Upewnij się, że gra została pobrana ze sklepu i zainstalowana. Możesz też ponownie połączyć się z internetem i spróbować jeszcze raz. No to klikam OK i mnie teraz wywala. Widzicie? Dlatego w Minecrafta sobie nie zagram, albo w MyToma sobie zagram. O, mój Tom już ma... Trzeba go nakarmić. Chwila.
Tylko...
Zapraszamy już za chwilę, robimy.
A więc no, to było na tyle.
No.
Możecie jeszcze oceniać moją tapetę.
0 na 10.
0 na 10, od 1 do 10, bardzo proszę.
Może dzisiaj zrobię live'a.
No właśnie, ja powiedziałem, jak chcecie, to mogę być właśnie też.
Ja, ale tylko ja mogę, bo mam ale tylko ja zrobię live'a.
Ej, a mogę być sobą na nim? Dobra, to będę właśnie na live'ie.
O, to.
Wbijajcie.
No a już.
O której godzinie?
Tak za chwilę. Uwaga, już jest przesłany, zapraszam. Zapraszam na kanał.
No, więc no. To cześć.
Pa!
Pa.